Jan Brzechwa, Rozrzutny wróbel. Fragment. We wsi duże kałuże siedział wróbel na murze i ćwierkał w niebogłosy. Jestem nagi i bosy, nie mam dachu nad głową, nie mam nic, daję słowo. Zapukał do jaskółki. Pożycz okruszki bułki, mam taki pusty brzuszek. Przyda mi się okruszek. Mój wróblu, powiem ci coś ci. To moje oszczędności, okruchy suchej bułki składam do stołówki, a tyś rozrzutny ptaszek, więc opuść już mój daszek. Mknie wróbel do sikorki. Masz ziarek pełne worki, strata będzie niewielka, gdy nakarmisz wróbelka. Składać ziarnko do ziarnka to mądra gospodarka. A ty co masz, to zjadasz, nic sobie nie odkładasz. Idź proś o ziarnka drozda lub może ci coś kos da. Kos gwiżdżąc rzekł najprościej. Mam trochę oszczędności, troszeczkę, niezbyt wiele i z tobą się podzielę. Lecz wiedz, że kto oszczędza, temu nie grozi nędza.